Siema widzowie, jestem oczywiście Frozix, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Na wstępie zostawcie łapeczkę w górę i co? Oczywiście subskrybujcie kanał i co, ja was zapraszam do oglądania. Oczywiście znów wam życzę szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że będzie lepszy niż ten. A tutaj schowam sobie rzeczy jakieś. To mi się już nie przyda. No to jest kurde minus siedemset. Yy, yy, to też mi się nie przyda. Ten pasek. Yy, no nie, no gdzie mi ten pasek już? To nie te czasy, żeby ten pasek mi się przydał. Czy to jeszcze jest? Nie, okej. Chowamy te modyfikacje, bo ich jest trochę. Cyk i cyk. Jeszcze są. Ale trzeba to jakoś ogarnąć. Dobra, tutaj jest minus dwieście pięć. Chociaż w sumie jak jest minus dwieście pięć, ale nie, w sumie poczekam jeszcze chwilę. Bo oczywiście tą pelerynę założę. Ale muszę zrobić jakąś jedną rzecz. O Jezu, jest quicksell albo fart. Zobaczyłem się akurat. Znaczy, że się popatrzyłem. Tą pelerynę założę oczywiście. O, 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 może. Dobra. To odda, odda. Chwila, jak to by, by było z tymi? Tak? Oj, trochę dziwnie, to ja nie chcę tej peleryny jednak. Tak ładnie to wygląda. Więc weźmy do maski. Tutaj. Nie, to do paska. Tak? Nie. Pasek, tak. Do maski, buty to są. Ty nie mam do maski. A nie mam, dobra, dobra. Mhm. Aha, tutaj też jest. Mm, dobra, weźmy tą. Bez różnicy. Plus pięćdziesiąt pięć. Okej. Tą pelerynę zostawiam na razie. A sprawdzę, czy się nagrywa? Nagrywa się. Dobra. Rób, róbmy trena. Dobra. Cyk. <clears throat> Oby siadł. Dobra. Okej. Chodzi mi, żeby siadł. Teraz na odcinku. Nie mówię, bo później wiadomo, że siądzie. Okej. Siądzie czy nie? O, chyba tak. Bardzo dobrze. No ale wiadomo, że to bym założył. Chociaż nie wiem, czym to kiedyś zakładam. Dobra. Tutaj jest git, więc mamy ustawione? Mamy. Mm, tutaj jutro będzie trochę zadanek. Tutaj jest dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem minut i tutaj dwadzieścia trzy minuty. I tam dwadzieścia cztery godziny. Dobra, zróbmy to szybko. Może jakaś peleryna będzie lepsza. Dzisiaj krótszy odcinek. No ale no, no wiecie, no Sylwester był. Więc no odpoczywajcie. Dobra. My lecimy dalej. Dobra. Dobra. Let's go. Let's go. Let's go. Dalej.
Lecimy. Dobra. Dajemy radę na chillaucie. O, poziom, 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 poziom. Będzie poziom. Musi być poziom. Jak ten piękny poziom? Oj, oj. pięćset expa. Łatwo. dwieście czternaście. Ok. Wszystko wywalamy. Fajnie te staty wyglądają. Chodzi mi, że ładny kolor ma sta, sta, ładny kolor mają staty pięć K. Chodzi mi, no wiecie o ten fajny, taki bardzo fajny. Yy, dobra. Sprzedajemy. Ok, trochę mam już monet w ogóle. To będę mógł ulepszyć warsztat, jak skończy mi się tutaj wszystko. Bo tam nie będę atakował, bo nie ma po co. Tutaj wszystko zrobiłem w sumie. Punkty możemy rozdać. sto trzynaście. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt, ok. Ok, lecimy dalej. Tutaj siedemdziesiąt, tutaj siedemdziesiąt siedem. Zróbmy tak. Dobra. Ok, wszystko jest porówno. To lecimy. Dobra. Szkoda, że tak nie, mo nie mogę od razu dać, ale okej, dobra. No, dawaj, dawaj. Dawaj, wyrównane. I cyk. No i teraz. Myślę, że bardzo dobrze się staty prezentują. Mm. Tutaj jestem tak, czterdziesty trzeci w tym turnieju, ale mam dużo jeszcze energii, ale nie będę zużywał. Tutaj dwudziesty czwarty, tutaj jestem sto sześćdziesiąty czwarty, no i tutaj jesteśmy dziewiąte. I tutaj jestem... Chcę mieć to trzydzieści procent co najmniej. To mi się, to mi się przyda. A właśnie, sezon. Yy, tutaj to odbierz. Chociaż nie wiem, po co mi to. Milion monet, dziesięć oponek, dziesięć punktów i dziesięć tysięcy superkleju. A tutaj będę... Czekajcie, a w sumie no tak. Bo mi się skończyło tu. Dobra, to my możemy coś ulepszyć. Dobra, to w sumie... Hmm, to mogę zrobić. Bo to tanie. Dobra, jeszcze mamy dziesięć punktów, więc rozdajmy oczywiście po kolei. Cyk, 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 cyk. No i dobra, mamy wszystko wyrównane. Dobra. W sumie wszystko skończyłem. To było na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę. Oczywiście subskrybujcie kanał. No i do następnego, trzymajcie się. Cześć!